Podczas sesji Rady Miasta Gryfowa Śląskiego, która tym razem odbyła się w Świetlicy w Proszówce, wręczono Ochotniczej Straży Pożarnej z Proszówki pożarniczą motopompę.
W tym roku marzeniem tu pana sołtysa, który jest prezesem, na marginesie szefem Ochotniczej Straży Pożarnej, ale naczelnikiem jest pan Zajączkowski, którego dzisiaj nie ma, jest pani wiceprezes Kamila Zajączkowska i chcemy wspólnie z panem przewodniczącym Rady wręczyć ten akt przekazania, ale i tą motopompę.
Nowy sprzęt na pewno przyda się strażakom z Proszówki.
Panie sołtysie, zapraszam. Nie będzie sama Kamila Szarpecką. Fajna? Tyle, że nie poświęcona, no to dobrze. Proszę z drugiej strony. Chcemy uroczyście przekazać taki symboliczny akt przekazania. No i tą motopompę niech Wam jak najlepiej służy, z prośbą życzliwe przyjęcie dla Ochotniczej Straży Pożarnej Proszówki. Proszę, proszę, proszę trzymać. Ona to jest taka składkowa, trzy tysiące dał marszałek województwa dolnośląskiego. Właśnie promesę odbierała pani skarbnik w Olszynie, a myśmy dorzucili, sprzedając tamten samochód e, stary i dorzuciliśmy się jeszcze do innego sprzętu, także taka składka na ten sprzęt zasili na pewno e, jedną z najaktywniejszych ochotniczych straży pożarnych e, w Proszówce.